Jerzy Pietrzyk, olimpijczyk, kłaniam się.
Dzień dobry, witam Państwa.
I Jan Wieteska, wiceprezes Warszawsko-Mazowieckiej Rady Olimpijskiej, kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Panie Jerzy, pamięta pan ten moment, kiedy usłyszał pan hymn polski i poczuł ciężar srebrnego medalu?
No akurat, akurat, akurat jak wywalczyliśmy srebrny medal olimpijski podczas Igrzysk Olimpijskich w Montrealu, to jest srebrny medal, niestety hymn grają dla zwycięzców. A także, że hymn oczywiście słyszałem na innych imprezach, ale konkretnie na tej imprezie nie.
A ciężar tego medalu jak wielki?
Powiem szczerze, że <clears throat> jako młody zawodnik, bo ja miałem <clears throat> dwadzieścia jeden lat, gdy nasza sztafeta, ten jedyny polski medal w sztafecie cztery razy czterysta metrów mężczyzn wywalczyła. Młody człowiek nie zdaje sobie sprawy, jaką wagę ma ten medal olimpijski. To dopiero przychodzi z czasem, jak wielkie on ma znaczenie dla mnie, dla mojej rodziny, dla związku, dla kibiców, no, no i nie, nie ukrywam, dla Polski. To przychodzi z czasem, dużo waży. Dużo waży i, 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 i z czasem dopiero odbiera się wagę tego medalu.
A jakby to znaczenie położyć na jednej szali tej wagi, a na drugiej pracę, którą trzeba wykonać, żeby ten medal zdobyć, poświęcenie, te godziny spędzone na treningach, to co jest cięższe?
Znaczy, ja mówię, ta radość, która przychodzi z, z uzyskania tego, tego w wyniku tego medalu, w pełni pokrywa ten trud pracy, który trzeba wykonać. Jedni są bardziej zdolni, inni mniej zdolni. Ja potrzebowałem te sześć siedem lat prawie, żeby, żeby do tej klasy takiej mistrzowskiej międzynarodowej dojść i żeby ten medal zdobyć. No to jest naprawdę bardzo dużo wyrzeczeń, wyrzeczeń dla mnie, dla mojej rodziny. Także, że, no ale jeżeli się chce, to trzeba poświęcić.
A ile lat pan miał, jak pan po raz pierwszy pomyślał, spróbuję?
No ja po raz pierwszy występowałem, wystartowałem na Igrzyskach Młodzieży Szkolnej, to się tak nazywało, czyli w sześćdziesiątym dziewiątym roku, to jeszcze byłem w szkole podstawowej, ale już wtedy systematycznie trenowałem. No.
A pan pamięta?
Także dużo czasu minęło, mimo wszystko byłem młodym zawodnikiem, bo miałem dwadzieścia jeden lat, ale tych kilka lat musiało minąć, żeby tą klasę mistrzowską międzynarodową osiągnąć.
Ale w tej podstawówce to ktoś pana zmusił, czy pan sam zdecydował?
Nie, to były inne czasy wtedy, prawda? <clears throat> Wtedy takim najbardziej popularnym yy, yy, cyklem był czwórbój lekkoatletyczny, były mistrzostwa szkoły, prawda? Startowaliśmy, startowali wszyscy. No, czwórbój lekkoatletyczny, czyli bieg na sześćdziesiąt metrów, rzut piłeczką palantową, skok w dal, skok wzwyż, prawda? No i w tych zawodach, które się odbywały, zawsze tych kilka talentów było wyławianych, tak? I ja W klubie M K S Beskidy Bielsko-Białe miałem <clears throat> tą możliwość, że akurat na swojej drodze spotkałem tam w M K S Beskidy Bielsko-Biała dwóch wybitnych trenerów, Janka Mazura <clears throat> i Marka Głowackiego, i dzięki ich pracy osiągnąłem to, co osiągnąłem.
Jerzy Pietrzyk, olimpijczyk, ale jest z nami też wiceprezes Warszawsko-Mazowieckiej Rady Olimpijskiej, pan Jan Wieteska. Witam raz jeszcze.
Dzień dobry, witam jeszcze raz.
I proszę powiedzieć, jak dzisiaj wygląda sport w szkole podstawowej?
No, chyba nie najlepiej, tak jeżeli miałbym jednym zdaniem odpowiedzieć. I to, co Jurek opowiadał, to chyba troszkę czasy minione. Dzisiaj jest już inne czasy, inny stosunek. Mamy pewne problemy w szkole. Są przepisy, które powodują, że do sportu się troszkę inaczej podchodzi. Myślę, że taka mentalność społeczeństwa polskiego powinna się troszkę zmienić. Marzy nam się, żeby było to trochę jak w krajach, które mają sport na bardzo wysokim poziomie. Ja zawsze daję przykład Stanów Zjednoczonych, gdzie w szkole podstawowej, w tej najniższej, bycie w reprezentacji, reprezentowanie szkoły to jest duma, tak? To jest duma. U nas natomiast takim zjawiskiem, które się potęguje, narasta, to jest zwalnianie uczniów z lekcji wychowania fizycznego. Więc pewnie ta mentalność Polaków, polskiego społeczeństwa powinna się troszkę zmienić, ale co zrobić, żeby tak się stało? Nie, Jurek opowiadał o swoich początkach. Ja nazywam olimpijczyków dzisiaj herosami sportu, bo ich rola w społeczeństwie, w kształtowaniu takiego stosunku do sportu jest wielka. Medal olimpijski to dzisiaj jest coś wielkiego. My mamy, <clears throat> mamy dzisiaj, policzyliśmy to, z klubów warszawskich na przestrzeni stu lat mamy stu trzydziestu sześciu medalistów olimpijskich. Oczywiście część z nich nie żyje oczywiście, ale korzystamy z tego, żeby olimpijczyk był takim, takim wizerunkiem dobrego sportu, wizerunkiem, który powoduje, że autorytet sportowy daje szansę na to, że młodzież się zacznie garnąć do sportu. Szereg innych także działań podejmujemy, ale to jest ważne.
A może tak wysłać olimpijczyków do szkół?
Robimy to, robimy to, wysyłamy, nawet proponujemy szkołom prowadzenie lekcji wychowania fizycznego przez olimpijczyków.
Często.
To daje, daje dobre rezultaty, bo to jest inna lekcja sportu.
No wyobrażam sobie, wyobrażam sobie.
Tak. Olimpijczyk przychodzi, troszkę opowiada o tym, jak to wygląda na igrzyskach, jak on zdobywał medal, ale też pokazuje Elementy treningu sportowego, rozgrzewki sportowej, walki sportowej. Jeżeli na przykład to jest Marian Sypniewski, daję pierwszy przykład z brzegu, szermierz, to on przychodzi z, z floretem, pokazuje, jak wygląda broń sportowa.
Już się dzieje.
I dzieci się tym zainteresują zawsze bardziej niż na normalnej. Ja myślę, że przy tej okazji trzeba powiedzieć, że brakuje nam pewnie takiej atrakcyjności lekcji wychowania fizycznego. Jak Jurek tu rozmawialiśmy, często się tak zdarza, że rzuca się piłkę, grajcie, tak? No takie powszechne mniemanie jest troszeczkę o tym, o tym słabym wychowaniu fizycznym. A tu nagle przychodzi olimpijczyk i pokazuje zupełnie coś innego. Zależy nam na tym, żeby tak się właśnie stało. Luiza Złotkowska niedawno pokazała, jak wygląda rozgrzewka łyżwiarza szybkiego. <clears throat> Dzieciaki się tym bardzo mocno zainteresowały. Robiliśmy to w Mysiadle, w Wołominie, w szeregu miast województwa mazowieckiego, bo obejmujemy swoim działaniem Warszawę i Mazowsze. To jest świetne i to będziemy rozwijali. Tak, to fajna sprawa.
Pan Jerzy ma jakieś doświadczenia pedagogiczne, świeże w pamięci?
No, no, świeże, świeże na bieżąco. Akurat jestem opiekunem czwórki moich wnuków i proszę wierzyć, przez ostatnich tam siedem lat co roku jestem cztery razy na tym zebraniu szkolnym w wywiadówce. I powiem szczerze, no jestem troszeczkę przerażony, bo <clears throat> przykładowo w siódmej klasie czy w ósmej klasie czterdzieści do pięćdziesięciu procent, szczególnie dziewcząt, jest zwolnionych z zajęć wychowania fizycznego. No i w końcu tam koledzy mówią, no Jurek, no ty jesteś prezes klubu, no powiedz coś. No to, to się odzywam, mówię, proszę panią, nie ma pani prawa zwalniać swojej córki z zajęć wychowania fizycznego. Ja nie mam prawa? Co pan do mnie mówi? Mówię, proszę panią, jeżeli ma pani takie prawo, to proszę zwolnić swoją córkę na cały semestr z zajęć języka polskiego, z fizyki, z matematyki. No jak pani ma takie prawo, to proszę zwolnić. No oczywiście są przypadki, że dziecko jest zwolnione, ale na takie długie zwolnienia, moim skromnym zdaniem, to może wystawić tylko lekarz. Albo rzuca się piłkę, tak jak Janek powiedział przed chwilą, pozostali siedzą. No to jest właśnie ta atrakcyjność zajęć. No ale to zależy wszystko od prowadzącego zajęcia. Ja mówię, no każda inna dowolna forma ruchu. To przecież można nawet włączyć magnetową czterdzieści pięć minut, niech dziewczyny tańczą. Niech wezmą kijki, niech chodzą z kijkami. Niech grają w badmintona, niech grają w ping-ponga, niech grają w paletki. Dowolna forma ruchu, ale niech się ruszają. Natomiast no, <clears throat> nauczyciel powinien być na tyle elastyczny i Promować nie tylko tą sprawność fizyczną, bo nie każde dziecko jest sprawne, ale promować yy, zaangażowanie ucznia w to, że chce, że chce. No bo jak się rozmawia z młodymi, z młodymi <laughs> rodzicami, z młodymi paniami, to mówią, ale przecież to, to z, z wychowania fizycznego nie powinna być w ogóle ocena, prawda? Powinna być, tylko nauczyciel powinien no, tą skalę ocen mieć dobrze ułożoną.
A jak to zrobić, żeby promować zaangażowanie?
Ale to nauczyciel widzi, no, no musi być właśnie no, nie tylko tak jak przed chwilą powiedzieliśmy, rzucenie piłki, tak? No to każda inna dowolna forma ruchu. To jest to, co my robimy. No proszę wierzyć, na przykład <clears throat> Krzysiu Kosodowski, nasz medalista olimpijski w boksie, przyszło tam czterdzieści dziewcząt, przyniósł skakankę. To, co on ze skakanką potrafi robić jako bokser, to, to można pokazywać i proszę wierzyć, na czterdzieści dziewcząt trzy potrafiły skakać na skakance. No. Ja już mówię takie sytuacje, prawda, że, że, że ja jestem prezesem Akademickiego Klubu Lekkoatletycznego Ursynów, przychodzą dzieciaki na takie szkolenie podstawowe, no nie potrafi zrobić przewrotu w przód, nie potrafi zrobić przewrotu w tył. Przez skrzynię nie skoczy, przez kozła nie skoczy, na rękach nie stanie, po linie nie wejdzie na górze, na drążku się nie podciągnie. No to coś z tym szkoleniem podstawowym w szkole jest nie tak, no. No my to robimy w klubie, prawda? Do tego w tej chwili jeszcze no jest ta ustawa Kamilka, prawda, gdzie, gdzie trener no nie może wejść do szatni, nie może dotknąć zawodnika, ale żeby poprawnie wykonać asekurację zawodnika przy tych wszystkich ćwiczeniach, o których przed chwilą mówiłem, to musi być dotyk, prawda? I tutaj no nie, czasami zdarzają się sytuacje drastyczne i je trzeba eliminować ze sportu, bo one się zdarzają, ale to są sporadyczne przypadki.
A pan by to wszystko zrobił dzisiaj?
Ja mówię, to musi ulec zmiana w mentalności, w mentalności rodziców przede wszystkim, no i dzieciaków. No.
Ale ja mówię też o sprawności na przykład pana rówieśników. Gdyby się pan spotkał z kolegami i koleżankami z podstawówki, to, je...
Ale myśmy, ale myśmy to robili wszystko wtedy. Przecież ja pamiętam, myśmy wchodzili na y, polinie, myśmy stawali na rękach, myśmy skakali, myśmy to wszystko robili. No, ja mam w swoim y, klubie na przykład Gienię Patle, która jest też nauczycielem wychowania fizycznego. Ona to wszystko na zajęciach, bo to jest w programie, to ona to wszystko robi. Ale prawda jest taka, że wielu nauczycieli wychowania fizycznego tego nie robi, bo nie chcą mieć kłopotu. No.
to może dziadkowie pomogą.
Różnie bywa, ja tylko dodam, tak, dla, dla nas nauczyciel wychowania fizycznego to powinien być pierwszy trener, można by tak powiedzieć, tak? Natomiast oprócz tego, że musimy mówić i zmieniać mentalność rodziców, to jest najważniejsze. Rodzic decyduje, to także musimy to wspomóc działaniami władz sportowych. Proszę zwrócić uwagę, kolejny minister sportu przychodzi i mówi, że trzeba poprawić lekcje W F-ów, uatrakcyjnić, trzeba zrobić tamto, trzeba zrobić tamto, a tymczasem dwa lata temu mieliśmy trzydzieści procent dzieciaków zwalnianych z lekcji W F-u, a teraz pewnie jeszcze więcej. Więc mimo że władza o tym mówi, że trzeba coś poprawiać, to sytuacja się pogarsza. Zależy nam na tym, żeby zaczęły naprawdę funkcjonować szkolne kluby sportowe, zależy koła sportowe, zależy nam na tym, żeby funkcjonowały w większej ilości uczniowskie kluby sportowe, czyli to, co wokół szkoły się dzieje, jakby troszkę poza lekcjami W F-u, tak? Sugerowaliśmy w tym zakresie zmianę ustawy o sporcie, żeby tam zaakcentować mocniej taką potrzebę, tak? Żeby <clears throat> troszkę był też prawny przepis o tym, że te formy aktywizacji młodych ludzi powinny być zapisane i powinny funkcjonować na co dzień. Oczywiście atrakcyjność lekcji także, natomiast bardzo dużą rolę też przykładamy do klubów sportowych. Proszę zwrócić uwagę, że dzisiaj w Warszawie szereg klubów, które kiedyś były znakomite, dzisiaj gdzieś tam egzystują albo ich w ogóle nie ma. A klub sportowy oprócz tego, że zajmuje się wyczynowym sportem, naszym zdaniem powinien się też zajmować dzieciakami. Mieć otwartą przestrzeń dla, przy, dla dzieci, które przychodzą, chcą, chcą troszkę poćwiczyć, czy też zapraszać dzieci do tego, żeby, żeby przychodziły do klubu. Więc to jest szereg takich rzeczy, które, na które warto zwrócić uwagę. Yy, Jeszcze jedna sprawa. Jest szereg inicjatyw także europejskich. Mamy coś takiego zaproponowanego przez Unię Europejską, Europejski Tydzień Sportu. We wrześniu się powinno to być nagminne, szereg we wszystkich miastach, tak? Tak chcieliśmy, proponujemy to. Być może, że rozwinie się to. Bieganie, bieganie to jest najprostsza forma ruchu. Robiliśmy teraz taki olimpijski dzień biegów w małej miejscowości na Mazowszu, w Mrozach. siedemset dzieciaków biegało. To jest namiastka tego, ale gdyby to było bardziej popularne, stawało. Biegi są niby popularne, tylko ciągle nie, nie w takiej skali chyba, jak byśmy sobie życzyli.
A to nie jest trochę tak, że jest ten wielki sport i on jest bardzo daleko, a na przykład takiej możliwości posmakowania też trochę rywalizacji na miejscu, to jest mniej. Ja pamiętam dawno, dawno temu, teraz mi się przypomniało, jak panowie tak opowiadają, taki był też przez telewizję polską prowadzony turniej szkół, drużyn piłkarskich. Teraz nie pamiętam nazwiska tego człowieka, ale to była jedna osoba, która potrafiła taką stworzyć wokół tego emocje, że co najmniej te szkoły tak rywalizowały, jakby to były, z całym szacunkiem, mistrzostwa świata.
Znaczy ja powiem w ten sposób, że w siedemdziesiątym powiedzmy szóstym roku, jakbyśmy policzyli, to w Warszawie było szesnaście wielosekcyjnych klubów sportowych i było szesnaście stadionów lekkoatletycznych. Każdy mówi, to jest niemożliwe, Jurek. Ja mówię, mogę ci wyliczyć po kolei w każdej dzielnicy. Dwa, trzy lata temu doszło do tego, że jedynym czynnym obiektem sportowym w Warszawie był stadion A W F-u. Teraz rzeczywiście Orzeł zrobiony bardzo dobrze, Nowa Skra, ale takich obiektów jak Nowa Skra, te, tego typu stadion powinien być w każdej dzielnicy. Tutaj naprawdę tego brakuje i trzeba w tą infrastrukturę sportową inwestować, tak żeby młodzież miała gdzie rywalizować. Że
Tu pan prezes mówił, że nauczyciel W F-u mógłby być takim pierwszym trenerem. Może też jest kwestia szkolenia y, tych nauczycieli.
Zdecydowanie tak. Zdecydowanie tak.
Jakiegoś też zainspirowania ich, pokazania.
Zauważamy, że traci na znaczeniu wyższa szkoła, uczelnia, która nazywa się sportową, tak? Akademię Wychowania Fizycznego. Dzisiaj nie, nie mają takiego w naszym odczuciu, a poza tym widać to po e, chęci studiowania, e, że te akademie sportowe dzisiaj jakby schodzą troszkę na dru- drugi plan. Mają wychowywać trenerów, mają wychowywać nauczycieli wychowania fizycznego, tylko zdaje się, że nie, że nie stoją za tym odpowiednie pieniądze po skończeniu takiej uczelni. I to wszystko jakby się nam zamyka w niedobrą, w niedobrą stronę. A przy okazji powiem, że w społeczeństwie naszym jest słaby wynik uprawiania czy przyznawania się do tego, że uprawia się sport. sześćdziesiąt pięć procent Polaków, sześćdziesiąt pięć procent Polaków przyznaje się, że nie, nie uprawia w ogóle sportu. No to jest jeden z najgorszych wyników w Europie. Także to wszystko się na siebie nakłada, tak? I, i myślę, że warto czynić wszystko, żeby, żeby to próbować, próbować zmieniać.
Od czego zacząć? Od siebie może.
Tak. Od prostych najlepiej spraw, tak?
No właśnie.
Naj, najlepiej od prostych spraw. Przekonywać, że to, ten prosty sport jest ważny, że my wszędzie, kiedy pytamy fachowców, nie wiem, lekarzy, wszyscy mówią, że sport to jest niezwykle ważna sprawa dla zdrowia. Badania sprzed paru lat, jak pamiętam, pokazują, że jedna złotówka wydana na sport daje oszczędność w zdrowiu pięciu złotych. No to jest znakomity, znakomity, znakomita informacja. Tyle tylko, że chyba nie przekłada się to na realizację w życiu codziennym. Ale zacząć od siebie, zacząć od codziennych naszych spraw, przekonać dzieciaków do tego, żeby ruszały się, że zamiast siedzieć przed komputerem i oglądać jakieś gry, czy grać w gry, warto godzinkę, dwie poświęcić na to, żeby wyjść na powietrze i po, porzucać piłką, pobiegać.
Panie Jerzy, jak się odciąga dzieci od komputera, czy tam od smartfona?
Znaczy ja mogę powiedzieć to, co ja robię. Ja opiekuję się czwórką wnuków, prawda? Yy...
Jest pan takim trenerem?
Broń Boże, ja mówię, broń Boże, ja mówię, ja mówię, najgorszą rzeczą, jaką jest, to uważam, żeby rodzic był trenerem własnych dzieci. Mam w klubie w A K L Ursynów wspaniałych trenerów. Tutaj generalnie Gienia Patla, dzieciaki trenują z nią, są bardzo zadowolone, prawda?
Czy pan się po prostu bawi z tymi wnukami?
I każde, i każde, i każde z tych dzieciaków podczas tej zabawy jednak na tych mistrzostwach Warszawy dzieci stoi na pudle mimo wszystko. To jest zabawa, to jest zabawa, tak? Ale wolę, żeby trzy razy w tygodniu po te półtorej godziny bawiły się w sport, bo to jest zabawa w sport, prawda? A nie siedziały przed komputerem czy przed smartfonem i klepały.
Ale jak pan odciąga? Jak?
Ja po prostu mówię, idziemy. <laughs> Ja po prostu trochę, trochę, trochę policjant, ale tak, no niestety. No.
Jednym chyba z elementów takiego zachęcania dzieciaków do uprawiania sportu jest, powiem to nie, może dziwnie, ale oglądanie sportu, tak? Patrzenie, jak dany sport wygląda. Zachęćmy dzieci i rodziców do tego, żeby poszli obejrzeć mecz koszykówki, siatkówki, zawody lekkoatletyczne. Dzisiaj za dwa tygodnie, w połowie września robimy taki turniej międzynarodowy w akrobatyce sportowej. Chcemy, żeby na arenie, na widowni areny ursynowskiej zasiadło tysiąc dzieciaków. Zaprosimy szkoły ursynowskie, wilanowskie, mokotowskie, najbliższe dzielnice, żeby popatrzyli ludzie, rodzice i dzieciaki, jak wygląda sport na żywo, tak? Żeby dotknęli tego sportu na żywo. A tak przy okazji, jak wszedłem do internetu, wpisałem sobie lekcję wychowania fizycznego, to główna informacja, jaka się pokazuje wtedy w internecie, to jest jak zwolnić dziecko z lekcji W F u. No to, to jest tak, nie jest informa- nie ma informacji, jak zachęcić dziecko do uprawiania sportu, czy chodzenia na lekcję W F u, tylko jest informacja, jak zwolnić dziecko z W F u. Więc, więc myślę, że to wszystko razem tworzy nam złą troszkę atmosferę.
A co pan powiedział nauczycielom, nauczycielkom wychowania fizycznego, panie Jerzy?
Znaczy ja mówię, ja może mam, jestem złym przykładem, bo akurat obracam się wśród tych nauczycieli wychowania fizycznego, do których, do których no, prawdę powiedziawszy, nie można mieć pretensji. Oni robią to, co powinno się robić, prawda?
Natomiast no, musi zmienić się troszeczkę podejście. Ten nauczyciel wychowania fizycznego musi być traktowany jako jeden z, z liderów tego grona pedagogicznego, który jest w szkole. Bardzo często jest w tej chwili tak, że, że on jest traktowany troszeczkę na samym końcu, a on ma być liderem tam. I to się musi zmienić. No musi zmienić się mentalność rodziców, musi zmienić się mentalność w samej szkole. Powolutku do tego dochodzi, bo jeżeli to się nie zmieni, to te czasy świetności polskiego sportu, gdzie zdobywaliśmy tych kilkadziesiąt medali podczas Igrzysk Olimpijskich w Montrealu, gdzie brałem udział, chyba zdobyliśmy dwadzieścia siedem medali. No teraz czasami trudno zdobyć dziesięć, tak? Ale to trzeba, że tak powiem, przeprowadzić ogólnopolskie takie w cudzysłowie referendum i powiedzieć sobie, czy chcemy. Bo musimy powiedzieć, czy chcemy. Jeżeli chcemy, no to róbmy to.
Mówił pan prezes o akrobatyce sportowej, też R D C każdego roku patronuje tym zawodom, a zawodników przybywa czy ubywa?
My, ma, maluchów y, może jest tyle samo, tak?
Z roku na rok.
Natomiast bardzo trudno jest przejść od tych kategorii najmłodszych do kategorii seniora. I akrobatyka ma tę trudność, że tam występują zespoły, a w zespole musi być różna waga, różny wzrost, bo jeden jest na górze, czyli ten górny, dwóch czy jeden stanowi podstawę figury, tak, akrobatycznej, więc zawodników jest, mamy bardzo dużo klubów w Polsce, ale głównie w kategoriach tych najmłodszych, a później jest bardzo trudno przejść do kategorii seniorskiej. Natomiast przy tej okazji chcę powiedzieć, że my mówimy, troszkę już zaczęliśmy mówić o sporcie wyczynowym i chyba jest troszkę tak, że te medale, o których Jurek mówił, rodzą się z tego, że na, na początek musi być masowość, tak? Nie da się wychować od początku jednego mistrza i prowadzić go aż od najmłodszego juniora do, do seniora. Musimy mieć bardzo dużą grupę e, ćwiczących, tych, którzy e, rozpoczynają e, aktywność sportową, budują tę podstawę. E, na koniec, bo pewnie się zbliżamy do końca, powiem jeszcze jedną rzecz. Premier Tusk zgłosił propozycję rok temu Igrzysk Olimpijskich w Polsce. Tak się wszyscy zastanawiamy, czy nie byłby to dobry impuls do tego, żeby rozszerzyć aktywność fizyczną wśród dzieci i młodzieży. Chociaż oczywiście będziemy mieli głosy, że igrzyska to jest niezwykle droga impreza i nie będzie na to pieniędzy. Ale warto by było o tym pomyśleć, czy to nie jest dobry impuls powiedzieć tak, będziemy się ubiegali o igrzyska, ale musimy mieć tutaj szeroką e, masowość sportową.
Jan Wieteska, wiceprezes Warszawsko-Mazowieckiej Rady Olimpijskiej. Dziękuję pięknie. Jerzy Pietrzyk, olimpijczyk. Kłaniam się.
Dziękuję.
Za chwilę dwudziestodwulatek Maciej Filicha, który walczy z różnymi chorobami, ale też walczy o pieniądze na doktorat w Cambridge.